Jak pan uważa, czy Katowice y, będą drugim Mediolanem i staną się stolicą mody?
Absolutnie tak. Kiedy przygotowywałem się do, do wyjazdu tu do Państwa do Katowic, radziłem się w Warszawie ludzi z branży, no jak się ubrać na tą galę. I, a oni mówią, to jest jakaś wielka gala, ja mówię, tak, gala modowa. A pytają się, gdzie jedziesz? Ja mówię, do Katowic. O, jeżeli do Katowic, to musi być najbardziej nowoczesne i najlepsze, co masz. Dlatego, że ludzie w tym regionie kochają modę, potrafią się modą bawić i, i, i generalnie to jest stolica mody. Więc taka opinia panuje właśnie o, o Katowicach w Polsce. Mimo że jak tutaj rozmawiam, to Państwo sobie z tego nie zdają sprawy do końca. Najwięcej imprez modowych odbywa się właśnie tutaj. E, tu są najlepsze marki, także absolutnie tak i myślę, że e, być może dla Polski czy dla tej, tej części Europy Katowice mogą być takim med- Mediolanem.
Czy pana zdaniem Katowice są wielkomiejskim miastem?
Absolutnie tak. Ja dzisiaj byłem pobiegać w Parku Chorzowskim, e, a też pojeździłem sobie tramwajem po mieście, popatrzyłem, jak ludzie wyglądają, po prostu jest super. E, I, i widziałem wiele osób, które jakby wyraźnie kreują swój styl i są e, jakby konsekwentne w tym, co, e, co ubierają. E, Także myślę, że, że absolutnie tak. W ogóle to jestem pod wrażeniem zmian w tym mieście. No, ja jestem pierwszy raz tutaj wokół miasta. Pierwszy raz. Oczywiście dziesiątki razy jeździłem dołem, tunelem, e, ale jeszcze przed laty stałem w korkach na tym rondzie. Natomiast teraz no, jestem pod wrażeniem nowoczesności tego budynku, jak to zostało pomyślane, jak, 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 jak zostało to, to rozwiązanie architektoniczne. Wiem, ile rzeczy się tu buduje obok Spodka, jak będzie nowoczesne muzeum, to będzie wszystko w podziemiu, że, że światło będzie szło z góry w specjalnych tunelach. To wszystko właśnie jest dla mnie takim połączeniem zarówno e, tego, co nazywamy architekturą przemysłową, z drugiej strony to, co mówimy, że Katowice ma miasto ogrodów, jednocześnie to jest tak wszystko jakby przez format sztuki przez duże S. I to jest fantastyczne.